Witajcie! Chciałem Was zaprosić do obejrzenia mojego pierwszego filmu animowanego. Będzie to wstęp do serialu o klubie fitness w pewnym mieście i perypetiach przeróżnych postaci. Zapraszam gorąco na projekcję i życzę miłego oglądania. Hej! Panie, próbuję ćwiczyć i nie udaje mi się. No i raczej trening nie wychodzi. A co pan proponujesz? Tylko żeby efektowne było i sprawdzony efekt. Hmm. Cóż, pa, panie, no co można powiedzieć? No, trzeba ćwiczyć. Ćwiczyć, ćwiczyć trzeba i jeszcze raz ćwiczyć. A, tak. Na treningi jakie chodzi, czy nie chodzi? Da, da. Na spinninga i na pampa. Ja хочу. Na spinningu to, to, to ja y, tydzień jeździmy na, na jezioro.
Człowieku, ja bym chciała taki zajebisty trening na cyce jak donice i ekstra sylwetkę.
Jasne, jasne. Ustawimy trzy treningi w tygodniu po półtorej godziny i będzie git.
A, no to zaraz chyba się posikam. Muszę do bracia zadzwonić, ale się cieszę, a, zajebiście. A, a trening to mam przyjść w majtkach czy bez?
Najlepsze by były stuprocentowe bawełniane stringi. Wersja fitnessowa.
A ze wszystkich zajęć mogę korzystać? Z aerobików i spinningów też?
No pewnie. Codziennie mamy różne zajęcia. Mamy spinningi, aerobiki dla dziewczyn i dla panów. Mamy trzy razy dziennie spinningi. Od godziny szóstej do dwudziestej pierwszej trzydzieści możesz tam sobie przychodzić na zajęcia. Nie ma żadnych limitów ilości zajęć w ciągu jednego dnia. Możesz codziennie przychodzić. Nie ma ograniczeń. Ćwicz kiedy chcesz. Ile masz siły.
No zajebiście, to ja jutro będę. <laughs> Hej!
Dzień dobry. Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Proszę panią, no ja właśnie chciałem się dowiedzieć o karnetach, o tych zasadach tutaj mm, korzystania z klubu. Czy mogła pani coś mi tutaj powiedzieć?
Oczywiście. Więc mamy karnety jednomiesięczne, sześciomiesięczne, dwunastomiesięczne. Może pani skorzystać z trzydniowego karnetu darmowego na zajęcia grupowe i treningi indywidualne. Też może pani skorzystać z darmowego treningu z trenerem personalnym, też gratisowego.
No to fajnie, to ja się zastanowię i dam znać. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia i zapraszamy. Do widzenia.
Proszę panią, dzwonię dwa dni wcześniej, no i się okazuje, że jestem na liście rezerwowej. No a ja bym chciała wejść na główną listę, no i jak to zrobić? Czemu nie mogę być na głównej liście? Musi pani dzwonić z rana, najlepiej już po szóstej już, jak pani tylko wstanie rano, bo tam już są ataki, kolejki straszliwe. I tam no, bardzo rano musi pani dzwonić, po dwunastej, trzynastej to musi pani liczyć, że na pewno będzie już w granicach rezerwy i to dwunaste, piętnaste miejsce, może dalej. No dobrze, no to ja w takim razie poczekam sobie, zobaczymy, może się uda, a jak nie, to pójdę sobie na cardio, pobiegać na bieżni, może runner albo stepper sobie zrobię ewentualnie, jakby się nie dostała. Dziękuję bardzo. Pani Haniu, szybciej, szybciej, tempo, przyspieszamy, nie zwalniamy, no szybciej, szybciej, no nie widzę zaangażowania, szybciej, raz, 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 przyspieszamy, przyspieszamy, szybciej, szybciej.
Panie Jacku, ja już nie mogę, nie mogę. Może zwolnię.
Żadne wolniej, żadne wolniej, podkręcamy, podkręcamy, podkręcamy. Jeszcze szybciej, jeszcze szybciej, o, niech pani tak trzyma tempo, pani Haniu, pani Haniu, jeszcze szybciej.
Ledwo żyję, już nie mogę. Kiedy koniec?
O, ambitnie, bardzo dobrze.
Nie dam rady.
Tempo, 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 tempo.
A!
Już została końcóweczka, już końcówka.
A! Oho!
Trzy, dwa, jeden i, i luz. No, to jak, jak chcesz y, porozciągać się dobrze, to najlepsze techniki y, stretchingowe. No tak, około trzydziestu sekund przytrzymaj w rozciągnięciu y, i spokojnie, głęboko sobie oddychaj. O, no, o, dobrze, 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 właśnie tak. Mhm, mhm. Super. O, super.
Ja chciałabym szpagat zrobić, ale nie umiem. Jak nie wiesz, powiedz jak zrobić. No nie wiem.
No, to jest już większa sztuka. No, musisz pracować nad rozciągnięciem przywodzicieli głównie. Na rozluźnieniu, dużo rozciągnięć w siadach, no i w staniu fajnie było ze skłonami. Mogę cię nauczyć. Chcesz?
No pewnie, super, super. <laughs> A ja bym chciała jeszcze się poboksować, też by było fajnie. I właśnie ten szpagat, żeby zrobić, to jest mój takie marzenie noworoczne. <laughs>